Jesteś żołnierzem i szczerze w jedno wierzę, że Bóg, honor i ojczyzna są twym orężem. Wstawaj i walcz, bracie, bo masz dla kogo. Wstawaj i walcz, pokaż siłę swym wrogom. Wstawaj i walcz razem z całą załogą. Wstawaj i walcz, bracie, jesteśmy z tobą. Wstawaj i walcz, bracie, bo masz dla kogo. Wstawaj i walcz, pokaż siłę swym wrogom. Wstawaj i walcz razem z całą załogą. Wstawaj i walcz, bracie, jesteśmy z tobą.
Hej, witam was, was, tak, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek, hmm, kolejny, motam się strasznie. To nie jest kolejny, kolejny odcinek, to jest pierwszy odcinek z Battlefielda czwartego na moim kanale, który będziecie mogli sobie w tym momencie obejrzeć. Z tego co wiem, o, co ja wziąłem za klasę? Mniejsza, zabiją mnie, to sobie zmienię. Jest to szturm na paracele, czy coś takiego. Status. Gdzieś tu mnie biją. Gdzieś tutaj ktoś chyba jest. A, i snajper. No nic. Nic nie zrobię. Więc tak, co o B F-ie? Ostatnio zakupiłem sobie B F-a, no nie tak ostatnio. Zakupiłem już sobie go dość dawno, ale postanowiłem, że sobie troszeczkę w niego pogram. Wcześniej nie grałem, ponieważ... O, miałem sobie zmienić klasę. Ponieważ słyszałem, że jest dużo op- złych opinii na temat B F-a, że jest niedopracowany, wiecie, różne tam dziwne rzeczy. I co? No i postanowiłem, że zaczekam chwilę i gdy już on będzie taki, wiecie, troszeczkę bardziej dopracowany, to sobie zagram. Tym bardziej, że ostatnio wyszedł jakiś patch, który zdecydowanie usprawnił tutaj grę. O bo- Boże. Złodzi mnie zabili. Teraz zmienię sobie broń. Więc jeżeli mm, uważacie, że nie ogarniam, a na pewno tak uważacie, bo ja sam uważam, że nie ogarniam, to... To co? Wybaczcie po prostu. Szturmowiec. Ja chciałem to zedytować, ponieważ chciałem inną broń. No, no i co? No musicie wybaczyć, kurczę. Pierwsza gra. Pierwsze gry. To chciałem powiedzieć. Chyba pierwszy raz jestem właśnie tutaj na tej mapie. Więc wiecie. Gdzie by się tu zrespawnować? O. Dobra, jestem tutaj. I jak sobie odpalę minimapę, popłynę sobie do punktu D, ponieważ punkt D nie jest nasz. Wypadałoby go przejąć. Bardzo mi się podobają fale w tym B F-ie na przykład. To tak, to mi się podoba i to strasznie. Co jeszcze chciałem dodać? Gram na hardkorze, jeżeli zauważyliście. Nie mam minimapki. Co? Serio?
No, rusz, dziadu.
Uwaga, straciliśmy cel Alfa.
Boże, i muszę z buta dylać. No nic. To polecimy sobie z buta. Punkt D. Punkt D jest tam.
Macie tam przyjaciela niedaleko od was, na południe.
Punkt hmm. Obstawiam, że płynięcie przez to to nie jest zbyt mądry pomysł. No ale nic. Spacją chyba no, którymś się nurkowało, ale nie wiem którym. Dobra, nieważne, nieważne. Jestem przy brzegu.
Kontrolujemy cel Bravo.
Sobie wejdę w krzaczki i zobaczymy. Status flagi. O kurczę, coś tutaj jest. No nie, przejmują i ja. Przeładuję sobie. Zwiewam stąd. Zwiewam, zwiewam. Troszeczkę musiałem się skupić, ale to nic. Z, kurczę, jakieś lagi mam tutaj dziwne. O co chodzi? To serwer ma lagi? Niemożliwe, że mój komputer ma lagi. To jest niemożliwe po prostu. No nic. Troszeczkę nam się coś udało tam przejąć, więc nie jest tak źle. No w statystykach nie wygląda to najlepiej, no ale wiecie, coś tam pomogliśmy naszej drużynie. Dobra. Ogólnie naprawdę wybaczcie ten nieogar. Jezu, no są straszne lagi. Nie wiem, nie wiem od czego to zależy, no ale lagi są. O, no proszę bardzo. To chyba jakieś... Ile ja mam pingu? No trzydzieści cztery, no to proszę. Co, co, co to jest żaden ping. No nie no, jakiś tam jest, ale nie są jakiś zbyt duży. No kurczę, no nie da się grać po prostu, nie da się. O. Chyba się ustabilizowało. No nie, no spada mi do dziewięciu F P S-ów, no ja nie ogarniam. Jakaś zła optymalizacja?
Uwaga, cel Charlie zneutralizowany.
Status flagi. Ja jestem teraz przy punkcie E. I co, ktoś tutaj jest? Tak, ktoś tutaj jest, ewidentnie. No właśnie zostałem zabity, no ale to nic. Kurczę, chcę nagrać zaraz jeszcze jeden odcinek, ale chyba zmienię serwer, wiecie? Bo coś ten serwerek mi się nie podoba. Dobra, ja zostaję przy punkcie E i postaram się tutaj coś osiągnąć poprzez przejęcie właśnie flagi i przez przejęcie punktu E.
No coś nie chce się przejąć. O! Idzie, idzie, idzie. Patrzcie, jaka fala. O, wlewa się na pokład, fajnie. Dobra. Cel E jest nasz. Tutaj kolega nam zdecydowanie ułatwił sprawę. No to co? Wypadałoby teraz iść mm, do celu A. Chyba, bo tam jest oznaczony, że powinniśmy się tam kierować. Tylko problem jest w tym, że ja jestem na jakiejś platformie i trudno mi się będzie stąd wydostać. No ale nic, ja jestem hardcorem. O. I sobie popłynę wpław. Dwa. O, Z to jest nurkowanie. Dobra. Tak będą do mnie strzelać, to będę sobie dusił Z. Dobra, płyń majster, płyń, płyń! To teraz mamy oznaczony już cel... Cel... Cel D. Czyli musimy podążać do celu D. Oczywiście pewnie nas zabiją po drodze, no, norma. Odcinek strasznie nie, nieogarnięty, ale coś innego, bo większość ludzi jak nagrywa odcinki z B F-a, to one są takie strasznie ogarnięte. No mój na przykład nie musi taki być, mogę być troszeczkę inny. Sobie. A, tam jakiś nasz helikopter leciał, prawie bym go zastrzelili. Nieważne, ja stąd odchodzę. O, mostek popękany, ale... O, cię chuj. Sorry, ziomuś, sorki. Hardcore temu życie zabrałem. A to był, nie był chyba... Możliwe, że to był kapitan nasz. Bo no jest ogólnie taki błąd tutaj w B F-ie czwartym. Jeżeli ktoś ma kapitana w naszej drużynie, czyli jest oznaczony jakąś tam gwiazdką, to po prostu z opóźnieniem wyświetla się jego nick, przez co można stracić orientację bardzo szybko, czy on jest w naszym teamie, czy w teamie przeciwnym. No i co? I często właśnie tak się zdarza. Skuter wodny stoi tam. No punkt D. Punkt D jest tutaj. No i chyba nikogo tutaj. Punkt E. No dopiero byliśmy na E. No, z łodzi mnie zabili. No to dobra. Zobaczymy, gdzie byśmy mogli się teraz zrespawnować. A jak ktoś ma fajny awatar. A może zrespawnuje się w łodzi? Do akcji. O, mam działko.
Do wszystkich, straciliśmy cel Delta.
Nie wiem, strzelam na oślep. Aha, już nie żyjemy. No to sobie postrzelałem. To chyba nie był dobry wybór, żeby tutaj wbić. Ale nie, jeszcze raz wejdę do akcji i też wejdę sobie do tego kolegi. Zobaczymy. Ale coś mu się tam... O, przejm- przejmujemy flagę. To jest punkt A. Dobra, to wyjdziemy sobie z łodzi.
Zneutralizowaliśmy cel Alfa.
Jesteśmy tutaj w trzech, czyli nie powinno być większego problemu. Ale jest tu jakiś snajper i wali niemiłosiernie.
Okej, dzięki.
Ja tutaj mam... Technik? Boże, skąd on strzelał? Nieważne, ważne, że udało mu się nas zabić. Dobra, wiecie co? Pograłbym sobie tutaj jeszcze. Teraz planuję się tutaj w tym punkcie, pobiegnę sobie do punktu D. Ale szczerze, kurczę, nie podoba mi się ta gra z racji tego, z racji tego, że po prostu mam lagi jakieś strasznie dziwne i nie wiem, z czym one są związane po prostu. I w następnym, no teraz mam sześćdziesiąt F P S ów i mi nie spada, bo mam ustawione na sześćdziesiąt F P S ów do Battlefielda. No ale co pan zrobisz? Nic nie zrobisz. To ich? Czy nasz? Z noża mnie zabił na statku. Ja jebę. Ale koleś. Ja się skupiłem, mówię, o, zabiję sobie kogoś w helikopterze może, może mi się uda. A tu nagle, dobra, spawnujemy tutaj. No i co? dziesięć F P S ów było, no i nie ogarniam.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Delta.
Mówi się trudno. Punkt C. Ja, mo- ja może sobie zostanę tu niżej.
Uwaga, cel Delta jest pod naszą kontrolą.
I może będę patrolował z dołu. Dobra, asystę mamy jakąś tam. Dobra. A chyba udało mi się tam kogoś utrafić. No mniejsza. Wejdziemy sobie jeszcze raz tutaj do akcji, no i zobaczymy, co z tego wyniknie. A jeżeli jeszcze raz złapie mnie lag, to po prostu... O, utracony punkt. To teraz na D wbijamy. To po prostu kończę nagrywać i tyle. I zobaczymy się w kolejnym odcineczku. Więc teraz mamy oznaczony B, no ale z racji tego, że jestem daleko od B, to mm, na E. Nie, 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 nie. To już.
To już, panowie, za daleko. Tu helikopter oczywiście ich obserwuje. Przegrywamy. I to dość znacznie. Ale, ale to nic. Tutaj widzę, nasz kolega bacznie obserwuje. O, Black kolejny. To nie ma co ostrzeliwywać. Ale koleś potrafi latać tym helikopterem. Ale nas zabił. A czemu pokazuje mi, że złótki dostałem z helikoptera? Czyżby kolejny błąd? O Boże. No nic, nieważne. Mm, może zres... Twój zespół przegrał. No to dobra. Przegrał to przegrał. Moja pierwsza rozgrywka. Za dużo mojej drużynie w dzisiejszym odcinku nie pomogłem. Myślę, że w kolejnych odcinkach będzie lepiej. Myślę, że nie będzie już takich jakichś dziwnych lagów, nie wiem, związane, związanych z serwerem czy coś takiego. Więc co, ja wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie mojego odcinka, za obejrzenie to jak lamiłem. Troszeczkę inny odcinek niż, innych, niż odcinki innych ludzi, jak wcześniej wspomniałem, ponieważ było troszeczkę bardziej nieogarnięcie. No ale to nic. Wielkie dzięki za obejrzenie. Zostawcie łap- oczywiście łapeczkę w górę, jakiś komentarz, jeżeli możecie. Więc jeszcze raz, dzięki wielkie, do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.